Witajcie kochani w kolejnym filmiku. Dzisiaj przychodzę do Was z książką bardzo dającą do myślenia oraz pokazuję nam, jak właściwie wygląda rodzina zastępcza, a właściwie jak to w środku wygląda, nie jak wyglądają procedury, ale jak to faktycznie przebiega. Także jeżeli jesteście ciekawi takiej tematyki, to zapraszam Was serdecznie do oglądania. Jest to książka Siła miłości Anny Sakowicz. Jest to historia oparta na faktach. Zobaczcie, jaka jest w ogóle piękna okładka. To jest z wydawnictwa Luna. Możecie sobie przeczytać. A ja już Wam opowiadam, o czym ona jest. Opowiada o Malwinie i Adamie Ostrowskich, którzy prowadzą specjalistyczną rodzinę zastępczą. Któregoś dnia trafia do nich niemowlę, mały chłopiec, który miał być u nich tylko chwilowo, ponieważ miała trwać rozprawa sądowa i sąd miał rozstrzygnąć sytuację prawną dziecka, żeby jak najszybciej mogło zostać adoptowane. Jednak okazuje się, że niestety, ale chłopca nikt nie chce. Gdy zapoznają się przyszli rodzice z jego historią choroby, od razu wszyscy są zniechęceni, przerażeni jego, no niestety, ale chorobą. Chłopiec jest bardzo chory intelektualnie, ma A D H D, ma różne zaburzenia, nie potrafi mówić, nie potrafi odróżnić dobra od zła i ciężko się w ogóle z nim skomunikować. Ma również y, takie ataki agresji, co bardzo, to bardzo zniechęca ludzi. I tak mijają lata i chłopiec nadal jest u Ostrowskich. Rodzina bardzo się do niego przyzwyczaja i kochają go jak własnego synka, co nie, nie wszystkim do końca się podoba. Biologiczne dzieci rodziny Ostrowskich mają do nich o to żal, że większość czasu poświęcają właśnie nie ich dziecku, a chłopcu, który może za chwilę go nie być, który przysparza im bardzo dużo kłopotów. A niestety, ale Malwina niezbyt ma czas, ochotę, może ochotę ma, ale chyba sił nie ma, aby poświęcić też więcej czasu swoim dzieciom, które tego się domagają, pomimo że są dorosłe, to i tak brakuje im matki, brakuje im tej relacji, którą mieli wcześniej przed pojawieniem się Kacpra, dlatego też nie do końca akceptują jego, to, że tam mieszka i nie za bardzo im się to podoba. Małżeństwo Ostrowskich cały czas Jakby ono jest, ale tak jakby się zatraciło w tym właśnie, że wszystko wkoło kręci się wokół Kacpra, jeżdżą do różnych specjalistów, aby jego życie było łatwiejsze, żeby się rozwijał pomimo swoich chorób, żeby jakoś coś przemówił. Każdy, ich, każdy jego malutki krok, gdzie mówi mama, tata albo ho, i on ma takie różne swoje sylaby, którymi się wyraża, a oni właśnie rozumieją, a inni niestety nie potrafią tego zrozumieć. To wtedy im daje to nadzieję, że jednak Kacper coś rozumie, że jednak udaje im się coś osiągnąć, ale przychodzi też sytuacja taka drastyczna, gdzie chłopiec krzywdzi y, mniejsze rzeczy, przed, przedmioty, właśnie rzuca zabawkami o ścianę, wpada w furię, potrafi zrobić krzywdę zwierzętom, a nawet rówieśnikom, którzy są młodsi od niego, dzieciom, co bardzo się nie podoba innym. Wszyscy odradzają Malwinie, żeby zrezygnowała z prowadzenia, no bo oddała chłopca po prostu, żeby ktoś się inny nim zaopiekował, ale nie każdy potrafi to jej powiedzieć wprost, pomimo że bardzo się boją o rodzinę Ostrowskich, że w końcu w dorosłym życiu, jak chłopiec podrośnie, może im zrobić krzywdę. Co jeszcze mogę powiedzieć? Mam nadzieję, że nie mówię zbyt dużo, ale jeszcze chciałabym Wam powiedzieć, że Malwina bardzo się boi okresu dojrzewania chłopca, bo gdy chłopiec będzie miał osiemnaście lat i prawnie będzie pełnoletni, to jego rozwój staje, wtedy będzie jakby miał dziesięć lat, więc bardzo opóźniony jest. Pomimo że udaje im się i mają takie chwile, chwile, które sprawiają, że mają nadzieję i są szczęśliwi, zawsze coś ten spokój burzy i to właśnie jest Kacper. Dlatego Malwina właśnie dochodzi do takiej ściany i sama nie wie, co ma zrobić. Czy wybrać biologiczne dzieci, spokój, życie ustatkowane, gdzie by mogła siedzieć, odpoczywać z mężem i spędzać wspólnie razem czas, czy też wybrać jednak Kacpra i z nim spędzać ten czas, pokazać mu, jak się żyje, uczyć go dalej. Ale pomimo tych właśnie wszystkich drastycznych sytuacji ma coraz więcej wątpliwości, obawia się o swoje własne wnuki. W końcu są młodsze od Kacpra, a on takie, tak właśnie jest bardzo zazdrosny o rodzinę Ostrowskiej i nie potrafi się dzielić, żeby ktoś jeszcze się razem z nimi bawił, dlatego krzywdzi innych i Malwina bardzo przeżywa to i sama nie wie do końca, co powinna zrobić. Dajcie mi koniecznie znać w komentarzach, co byście wy zrobili na miejscu tej Malwiny. Czy oddalibyście chłopca, ponieważ balibyście się jego, jego zachowania, jego nieprzewidywalności? Czy też jeżeli byście przeżyli z, z takim chłopcem kilka lat, to czy potrafilibyście właściwie go oddać? Skoro już tyle razem przeszliście, to czy dałoby radę to o tym zapomnieć, tak po prostu go wystawić za drzwi i niech go bierze następna rodzina? Dajcie znać, co o tym myślicie. W książce jeszcze pojawia się Lilianna, która jest dziennikarką i właśnie stara się napisać artykuł o Ostrowskiej, dlaczego właśnie chcą zrezygnować z bycia rodziną zastępczą. Bardzo trudno jej jest się dostać do tej rodziny, ale nie poddaje się. Jest też wątek życia Lilianny, gdzie poznajemy jej córkę oraz męża. Ich małżeństwo niestety, ale jest na skraju <laughs> wyczerpania. Nie układa im się zbyt dobrze i jakoś tak nie potrafią się ze sobą dogadać, ponieważ Lilianie brakuje tego czegoś w tym małżeństwie, pomimo że jej mąż bardzo się stara i robi wszystko, żeby to małżeństwo przetrwało, ale bywa w tym różnie. Kobieta często wraca do swojej przeszłości z dzieciństwa, gdzie została, właściwie traciła swoich najbliższych, zostawała podrzucana, do, żeby ktoś inny się nią opiekował i cały czas tym żyje, dlatego bardzo jej zależy, aby dowiedzieć się historii o Kacprze i jak to właściwie wygląda, bo sama często w dzieciństwie zmieniała miejsca zamieszkania, bo traciła, jak mówiłam, swoich bliskich. Historia czyta się bardzo szybko i wciąga czytelnika. Mnie osobiście przerażał fakt, że takie właśnie dzieci mają naprawdę sporo problemów ze sobą, one tego nie kontrolują i ataki agresji bardzo mnie przerażały w Kacprze, w tej książce, ale za to podziwiam bardzo rodzinę Ostrowskich, które pomimo tych wszystkich problemów, zmartwień, nerwów, potrafią mieć jeszcze siłę, żeby walczyć o to dziecko nie swoje. I to było naprawdę wyjątkowe. Właściwie jest to wyjątkowa osoba, bo jak mówiłam, jest to historia oparta na faktach. Bardzo mnie zaskoczyło zakończenie, ponieważ no kompletnie się niego nie spodziewałam. Myślałam, że <laughs> inaczej się ta książka skończy. Nie chcę wam mówić jak, bo chciałabym, żebyście przeczytali. Ogólnie kiedyś nieraz czytałam jakiś artykuł o rodzinach zastępczych, ale nigdy właśnie nie trafiłam żadnego słowa, że są rodziny zastępcze specjalistyczne, co właściwie mogło być logiczne, ale nigdy się nad tym nie zastanawiałam i nie sądziłam, że te rodziny zmagają się z takimi problemami. Taka rodzina może mieć od jednego do trzech, trójki dzieci, ale to też zależy, w jakim stopniu dziecko jest chore. I myślę, że warto tą książkę przeczytać, żeby się dowiedzieć o takich rodzinach, jak to wygląda, bo są też tutaj poruszane malutkie wątki o innych rodzinach zastępczych, co może też Was zainteresować. Mnie osobiście zainteresowało, dowiedziałam się bardzo dużo ciekawych informacji i chyba to tyle, co bym mogła Wam powiedzieć dzisiaj.
Dajcie znać koniecznie, jak myślicie, czy Malwina i Adam oddali Kacpra, czy może jednak zaakceptowali tą sytuację i postanowili go wychowywać jak własnego syna, a może nawet go adoptowali. Dajcie koniecznie znać, co o tym myślicie i jaką wy byście podjęli decyzję w takiej sytuacji. Nie będę już przedłużać. Dziękuję Wam, że jesteście. Zapraszam Was do kolejnych filmików oraz zachęcam do przeczytania książki. Mam nadzieję, że Was zainteresowałam taką całkiem inną tematyką i będziecie chcieli po nią sięgnąć. Także życzę Wam miłego dnia i do zobaczenia w kolejnym filmiku. Pa, pa!